W sobotę w Erfurcie na gali Sauerlanda Marco Huck stoczy rewanżową walkę z Olą Afolabim. Huck wraca po przegranej z Powietkinem, kontrowersyjny werdykt sędziowski. Afolabi jest faworytem tego pojedynku, czy szanse są mniej więcej równe?
Według mnie to będzie taki sam pojedynek jak za pierwszym razem. Huck nie zaboksuje inaczej. Wszystko zależy od tego, czy Afolabi pokaże coś nowego, bo po Hucku nie można się spodziewać żadnych rewelacji. On w walce nawet z Powietkinem boksował generalnie tak samo jak przez wszystkie walki do tej pory. Wiadomo, jest silny, ma szczelną gardę, potrafi za niej punktować, urywać te rundy w końcówkach czy tymi przyspieszeniami. No i to mu daje wygrane w kolejnych walkach. Jeżeli Afolabi nie zrobi naprawdę czegoś nie trafi dobrze Hucka, no to walka będzie wyglądała tak samo jak pierwsza i uważam, że tak samo się skończy albo decyzją, raczej decyzją punktową dla Hucka, może jakiś split decision, ale raczej wygrana Hucka.
A jak to jest w ogóle możliwe, że teoretycznie lepiej wyszkoleni technicznie zawodnicy, jak chociażby Powietkin, mistrz olimpijski, czy Ola Afolabi, który jest takim bajerantem w ringu, wychodzą na Hucka i nie bardzo potrafią przeciwstawić swojej techniki przeciw jego sile?
To są bardzo zbliżone warunki fizyczne, bo i Powietkin nie góruje zbytnio warunkami fizycznymi, długością ręki czy wzrostem nad Huckiem. Poza tym był bodajże najcięższy w swojej karierze walcząc z Huckiem, więc też uważam, że być może troszeczkę go zlekceważył, może uważał, że będzie łatwiej, że jednak tam, że go gdzieś trafi, że ta walka trochę inaczej będzie wyglądała. A Afolabi też, mimo tego, że jest dosyć nieszablonowym pięściarzem, potrafi boksować z różnych płaszczyzn, też nie góruje nad Huckiem warunkami fizycznymi za bardzo. A Huck jest po prostu silny, w tej gardzie bardzo pewny, boksuje za tej gardy, kradnie te rundy. Sędziowie w Niemczech punktują te rundy dla niego, bo no, też ciężko punktować dla kogo innego, jeżeli jest posiadaczem pasa. Wychodzi zawodnik, w zasadzie jest równa runda i dwa przyspieszenia Hucka dają mu wygraną w każdej rundzie. I tu, jeżeli ktoś nie wejdzie w ciosy Hucka, który się odsłania podczas swoich ataków, nie skontruje go dosyć mocno tak, żeby go podłączyć czy znokautować, no to tam naprawdę jest ciężko, ciężko o wygraną i stąd się bierze. No, przede wszystkim zbliżone warunki fizyczne powodują, że ci pięściarze, którzy boksują bardziej poprawnie technicznie niż Huck, nie potrafią się odnaleźć przy tej sile i tych przyspieszeniach Hucka.